Już?
No to nie było takie wcale proste. Na moich Turtle Beachach. Jeszcze nawet klatki nie zasunąłem, ale dobra. Dostałem ulepszonego Carpentera, czyli ten młotka. Jak wezmę Carpentera, to są to metalowe bariery. Znaczy, w sumie nie widać, że są metalowe, ale że jak zombiak do nich podchodzi, to jednak jest coś takiego, że musi się trochę nasiłować z nimi.
Fajne są te dodatkowe, takie jakby małe easter eggi.
I recognize the relationship between cause and effect, and that's effect with an E as opposed to affect, as in affectation, something you carry around, Ruxman, affectation of bravado. Yes, I see what you're up to.
Hej, zombiak bez głowy.
To 11 runda, jeszcze tylko 23 i pobijamy i ten, i będzie na 34.
Tak, i będzie rekord. <clears throat>
Show some respect! Even just a little!
Show some respect.
No good deed goes unpunished. Your deed wasn't even good. Yeah! The stench is repugnant to my olfactory system.
Kurde, ja tutaj spadnę kiedyś.
No kiedyś tak. Już raz wystarczy, że mi spadłeś.
Dobra, pójdź mnie do przodu, shish kebaby robię.
Good thing you weren't here a minute ago.
Okej.
No, tylko nie mogę... Ten, omijają mnie.
Something round here don't smell too good.
Jestem śmierdzący.
Make this quick! Yes, I am all too aware of the noxious odor emanating from my person.
No joy here. No hand, but you're already down one.
Szyś kebaby. A to dziwnie działa ten ballistic knife, jakoś nie mogę trafić w tych zombiaków. Jeszcze jak w ogóle lecą w ciebie, to już w ogóle. Sorry.
Genialne złożenie zdania. Jak już w ogóle lecą w ciebie, to w ogóle.
Not much, but at least it's something. I'm talking about the money.
Sorry, czasami się nie kontroluję.
Ah, no, no, no one touches me. Not even my mother. Let's make this quick!
I sure hope my
Bioshock Infinite.
Co Bioshock Infinite?
Jak się gra w Bioshocka?
Bo to dobra gra jest.
Nie grałem, nie grałem.
be a good time to use my other gun.
Żadnego Bioshocka?
Żadnego.
No świetna, świetna. To jest chyba moja druga ulubiona gra po Call of Duty, więc naprawdę zaszczytne miejsce zajmuje.
Nie. Ja po prostu, kurde, ten. Jak odpowiedział do tej gry, bym, kurde, padł na kolana.
Ammo, but what good would it do?
Big step up.
Is it possible that this machine has been sent across time itself? Never look a gift horse in the Horses can and will bite if provoked.
Quit sitting around and come and help me, Stu.
Ostatni. Tak. Klękaj przede mną. <laughs>
To bardziej się połóż.
Oj tam. On po prostu mi całe buty.
Tak, tak, Mesen. Trochę jednak brudne masz te buty.
Sorry, nie mogę zobaczyć. Mam niewidzialne nogi. <laughs>
To niszczy wszelką logikę.
A czy zombiaki w ogóle nie niszczą tej logiki?
Nie, ja nadal czekam na zombie apokalipsę. Każdy gracz o tym przecież ten marzy.
A, no tak.
Speculate as to the supernatural nature of all this.
Ja w ogóle już mam dom przygotowany na to.
Ja jeszcze strategię wymyśliłem.
Człowieku, ja zawsze mam przy schodach łom i ten taki młot, ten pneumatyczny, że jak tylko będzie zombie apokalipsa, to burzę schody. Bo wtedy zombiaki się do mnie nie wedrą na górę.
You brought that on yourself.
Mądre.
Bo to nie są takie zombiaki jak tutaj, które wiesz, skaczą kurde na kilometr wzwyż.
Tak.
Przed tymi zombiakami to tak, to bym się bał, no ale takie prawdziwe zombie to raczej
Ja bym sobie strzelił kulkę w łeb, gdybym musiał z takimi zombiakami walczyć. No chyba, że mi daliby, kurde, Juggernauta, Packet Puncha, no nie, Juggernauta w pokoju, Packet Puncha w kuchni, w toalecie byłaby Speed Cola.
No tak. <laughs> Juggernauta i pakę puncha.
I can only describe action.
Tak, to ja bym mógł grać.
Ja bym tam powiedział, że w toalecie powinien być Quick Revive.
It will blow up.
Jakoś tak bardziej mi się kojarzy.
No nie, chociaż Quick Revive bardziej powinien być u mnie na antresoli, żebym tam zaczynał grę.
<laughs> Pa, pa, pa. Ray gun Mark II.
The head is smaller target.
A fact that makes that shot even more impressive.
How in the hell you managed to pull that
Napisałem cały skrypt do easter egga na tym, jak zrobić. Czyli nie wiem, jak to jest po polsku, ten achievement. A, żeby być ich pionkiem. Pamiętam, że jest taki opis po polsku.
To jest ten główny easter egg, no. To są gra z minami.
Tak, ale nie pamiętam dokładnie. O, no. Właśnie nie pamiętam, jak się nazywa ten easter egg po polsku. Ten główny achievement.
To gra z minami, a po angielsku to jest Mind Games.
No.
Ain't nothing for you round here, freak. No. This is for that thing you done.
Zawsze możemy zmienić kampówkę, bo ona nawet niezłą.
That's better than nothing, albeit by the tiniest of margins.
Czy co, lepszą niż tą?
No, zobaczymy, nie?
Znalazłeś jakąś nową? Ale gdzie? Aha, wiem gdzie, wiem gdzie, wiem gdzie, wiem gdzie. W salonie, tak?
Nie.
O, to ja... Znaczy no, możemy iść zobaczyć twoją, ale już mógłbym się założyć, że mam lepszą.
Off your arm is my way of giving you fair warning.
<laughs> Lepszą niż tą, bo... No, ale dobra. Ale możemy iść najpierw do twojej, dobra,
Po prostu masz wyciągnąć Raygana, a ja będę walił usztywniaczem.
to ja mam taką, gdzie nie muszę wyciągać Raygana, tylko mogę dalej za Ena nawalać.
To znaczy możesz z każdej broni nawalać, tylko po prostu ja muszę ciągle usztywniaczem grać.
I don't need much provocation.
No i ja pieprzę. No kurde, sorry. A te schody są tutaj takie... Obracałem się i dostałem. Nie, ja w to nie wierzę.
Something's not right here. I feel like we're doing
Dzięki.
Masz, człowieku, jakiś problem?
stuff over.
Ja nic nie widziałem.
No. Żal, no żal, no po prostu... No kto tu wymyślił tę przepaść?
A spróbuj jeszcze raz tam spaść. A spróbuj jeszcze raz tam spaść.
No. <laughs> Mogę tam spadać, jak będzie bomba czasowa. A patrz, ja dalej słyszę ten, klikanie.
A ktoś powiedział, że ja ją odpalę?
<laughs> No odpalisz, odpalisz.
O.
Personally, I don't do
Mogę spadać.
Rzucaj.
evidence.
Tej małpy.
Rzucam, rzucam.
How in the hell you managed to pull that one off, Marlton?
Dobra, biorę.
Dobra. Dobra.
What?
Ale samej bomby jeszcze nie rzucam, bo wolę mieć taki bezpieczniejszy czas.
Dobra.
Jak teraz.
Well, color me disappointed.
You will die, foul creature, even if it has limit of time. That's better than nothing. Tiniest of margins.
Te zombiaki się tu na górze zbugowały. Dobra, zostawmy tego. Dobrze, że nie trafiłeś.
Dobrze, że kurde ten, strzelałem z biodra i nie trafił. Bo ten.
<laughs> No. Dobra, i chodźmy do tej twojej kampówy. A tu jest jeszcze jeden. To zabij tam u siebie jednego swojego. Dobra, to ja już lecę, bo ty tak czy siak go mnie wyprzedzisz.
I have a feeling that something is slightly amiss. Particular maze.
Tak? Bo my spotykamy się w mieście, tak? Czy gdzieś tutaj?
Wiesz co, dokładnie to przy paczce.
Dobra. No to dobrze, jak przypatrzcie, to lecę tym teleporterem.
I recognize the relationship between cause and effect, and that's effect with an E as opposed to affect, as in affectation, some affectation of bravado.
To jest good pomysł.
Yes, I see what you're up to.
Też to zrób, żeby na wszelki wypadek, wiesz, żeby nie poszedł ci perk z tymi w wiedźmach, bo po prostu szkoda perka, co nie?
I chlub.
Should I be pleased?
Jesteś?
And if so, why?
Oho, zaczyna się burza. Znaczy burza, deszcz.
Serio?
No. Niestety.
Nieźle.
Tylko zamknąłem okna. Dobra. No i gdzie to jest ta miejscówka? Pokaż.
Widzisz, tutaj na tym dachu banku.
No.
Ja tam spowalniam zombiaki, a ty je zabijasz.
Dobra. Kurde, straciłem tego, Jaggera. Nie Jaggera, tylko Stopera. Dobra, to idziemy.
Teraz jak się tam dostać? Ale nie można otwierać tam z tyłu tej kanapy.
Tutaj, tutaj, chodź. Aha, tak? Aha, myślałem, że właśnie mam otworzyć tą kanapę. Dobra, no to ja bym się dostał skocznią, no tą trampoliną. Dobra, nie otwierajmy tych drzwi tutaj po prawej stronie, jak coś, bo jak będziemy krążyć...
Może dajmy temu dużemu zombiaka.
Tak. Nie, damy mu cukierka, żeby wziął i skonstruował jedną część. Jedną, bo on potrafi takie rzeczy właśnie robić. Że daję mu cukierka przy tym...
I myself have something of an intolerance to sugar.
Przy stole i on idzie i składać to.
I will return more suitably equipped.
Patrz, on zobacz, on sobie teraz pomyśli
After you consume this, I trust you will assist us?
i idzie złożyć. Tylko nie wiem, jakie części idzie złożyć, więc...
Da się kupić cukierki?
No. To idź, idź kup. Dobra, ja już kupię. Nie, nie. O, mogę.
I'm not
Kiedy zacznę, on tam buduje?
No właśnie, zobaczymy, co zbudował.
for human consumption.
Tom, rezonator. Dobra, idę do następnego stołu. Na przykład do tego.
Dobra, ja otworzę do cukierków z tej strony, okej?
No.
Oh dear. Once again, I must face the horror.
Boże, ile cukierków, ja też tak chcę.
Kupiłem kolejne. Dobra, myśli i leci. Idź tam, zobacz, co on wykminił. Tym. Jaki rage. Normalnie. Jak on tam będzie, to weź go z noża pociśnij. Znaczy, jak już złoży. Jeszcze nie. Patrz, jak się drze, jak on tam leci. Z zombiaka normalnie staranował. I co złożył?
Zombiaczkę.
Co złożył?
Turbinkę. Walę go z noża.
Tak, weź, weź, no. Musi tutaj szybko podlecieć. Jeszcze, jeszcze.
Ej, my tam możemy do tego wykorzystać rezonator.
No też możemy, no. Jeszcze, jeszcze wal. Noża.
Ej, a weź chodź tu na chwilę do mnie.
Weź go, dobra.
Daj temu, zrób kraula i daj temu, dużemu.
Po co? Jeszcze częściej składa.
Czekaj.
Ej nie, no ale po co my to w ogóle robimy?
Ej, weź skacz, weź skacz.
No tak, wiem, bo ty mnie podniesiesz właśnie, ja się zastanawiałem, po co my to robimy w ogóle.
Ah, yes, like so many things in life, something's missing.
Ale możemy części złożyć tak czy siak.
Możemy, to co weźmiemy, bierzemy rezonator i ten, i turbinkę?
Bo zawsze się przyda. No, to idź tam po... No nie wiem, co chcesz. Jestem już w tym. Jesteś za mną.
Ja pójdę po turbinę.
Jeszcze kupię jednego cukierka, żeby złożył tą ostatnią część i tyle.
I myself have something of an intolerance to sugar.
Can't be bothered explaining them right
Biegnie. Ty patrz, jaki parkurowiec. On to przełożył nogę tylko przez tą balustradę. A my tam nie możemy.
To wiesz. To może ten może.
No, korzysta ze swojej wysokości. Kurde, jeszcze pasowałoby go walnąć z noża. Ale czekaj, a ciekawe jak... O właśnie, walnij go z noża. I idź za nim z tym nożem, słyszysz? Wal go z noża.
Już. Tam wolę latać.
Will this hit the spot?
Dobra.
Lu, dzień dobry.
No to chodź, chodź tutaj ten, obok mnie. I da... Tak, i... Chodź tutaj obok mnie, obok mnie. Dobra, możesz też tak, no. Czekaj.
Ej, kurde, ten zombie przeszkadza.
Poczekaj, już zaraz zrobimy.
Bardzo to zrobiłeś.
Wyszedłem ze wprawy.
Perhaps our oversized friend toy with this little runt.
O, nie ma głowy. Dobra, chodź szybko.
Dawaj, dawaj.
No. Nie, musimy razem, obok mnie stani i w dół wyceluj i razem do góry, A. O, widzisz, ja jestem. No i dobra, to już sam skoczysz.
Dobra.
No i co, oni tutaj stąd będą?
Tu, do mnie, koło mnie, koło mnie.
now. All of us probably think I'm
Dobra, oszczędzaj, oszczędzaj, oszczędzaj.
Foul odor.
Something round here don't smell too good.
Ciekawe miejsce. Ciekawe, ciekawe.
Strasznie szybko rundy ten wbijają.
Relationship between cause and effect, and that's effect with an E as opposed to affect, as in affectation, something you carry around affectation of bravado.
Aż się konsola ścina.
Yes, I see
No, mi klatkuje, ale żeby się ścinała, to nie.
out of the box. Post haste.
Aż mnie zombiaki przepchały. Nie mogę, patrz, nie mogę się do ciebie dostać, bo tyle ich idzie. A, nie walnęły mnie, także spokojnie. A celownik w jedno miejsce, tylko tam, gdzie mają głowy, gdzie i tak idealnie im headshoty wbijam.
To dobra miejscówka?
No, ciekawa. Zobaczymy, jak będą w wyższych rundach. Dobrze, że tutaj jest AN blisko, tylko szkoda.
Miałem ją na juhejcie.
Tylko, wiesz co, fajnie, dobrze obczaić, czy jak tam postawimy trampolinę, czy to tutaj doskoczysz.
I fear I shall never be able to scrub this wretched stench from my
What the hell is that disgusting smell?
Bo to by było kiepskie, jeżeli będę chciał kupić amunicję do AN-a i żebyś mi ty musiał pomóc tutaj wejść, bo będzie trochę, wiesz. A jak w trakcie rundy, to...
Ej, masz detonator?
Tak.
Patrz.
Ale po co?
Nope.
Zobaczymy.
It's too heavy for me right now.
No to kładź.
I take it no one minds if I just leave this here.
Unlike some people around here, I can't help but
Dobra, weź turbinę, bo nie ma sensu, żeby się marnowało.
I think I can put this to use.
Coś wypadło chyba. A dobra.
I'll give you free. Get the hell out of here. 1, 2. You really don't think I can't do it.
this device produces some kind of sonic boom.
No bo to szybko schodzi ten rezonator.
Having a little trouble staying upright, huh?
A teraz zostawmy jednego i po trampolinę chodźmy.
Dobra, biorę turbinę, bo przejdźmy do normalnej strategii. Dajmy temu.
Dobra.
The value of these gifts increases over time.
Dobra, schodzę. Schodź, schodź, chodź, schodź, chodź. O, tu jest trampolina.
Of course! It's a death trap!
Dobra, ja zabiję jednego. I zrobisz kraula, okej?
I don't even like this thing.
Czekaj. A chyba będę musiał ze stajni skakać. A od góry mnie walnęło. A doskoczyłbym, gdyby nie ściana u góry. O sufit walnąłem. A może... A ze stajni? A też nie sądzę. Stąd? Może stąd, kurde. No, ściana... Może... Poczekaj, jeszcze inaczej ustawię i zobaczę. Obczaję zaraz.
Bo muszę być niezależny. Tu jest trochę niżej ta ściana, chociaż... A jeszcze fajnie spadłem.
Ej, dobra, to weź dajmy temu. Czemu?
A. Dobra, już daję. Robię tego.
Bo też wyszedłeś z sprawy.
Little runts need to be taught a lesson. Where's our friend?
To idź po cukierka.
Crawlers are such a pain! Can't we enlist some help here?
Nie, ściana mnie od góry blokuje.
I don't think I'll eat.
Sufit. A chyba, że... A jeszcze mam jeden pomysł.
These crawlers will regret their hostility when the big guy shows up!
No, chyba tutaj też mnie zablokuje. A zobacz.
Mam mu dać tego cukierka przy zombiaku?